Tyle osób to robi, jest tyle pozytywnych opinii, więc dlaczego ja nie mam być jedną z nich? Bardzo żałuję, że zrobiłem to dopiero teraz. Nazywam się Oliwer, zrobiłem laserową korektę wzroku w okolicach 6 miesięcy temu. Jest to bardzo wygodne przede wszystkim w życiu prywatnym, gdzie jeżdżę na motocyklu, nie muszę zakładać kasku, potem wkładać jakichś okularów. Zawsze było to niewygodne, było to bardzo irytujące. Komfort, jaki jest po laserowej korekcie wzroku, to jest coś nie do opisania. Miałem bardzo duże obawy i myślę, że panie z recepcji to potwierdzą z racji tego, że ja na laserową korektę wzroku, na samą kwalifikację umówiłem się już na rok przed faktycznym zabiegiem, natomiast na nią nie przyszedłem. Przestraszyłem się samego faktu, że ktoś będzie grzebał w moim oku, ktoś mi będzie operował. Zrobiłem ten zabieg. Żałuję, że po prostu zrobiłem to tak późno i nie zdecydowałem się już rok temu. Jaki był mój pierwszy dzień? Na pewno pierwsze godziny były bardzo specyficzne. Cieszę się, że miałem wokół siebie znajomych, którzy mnie cały czas zagadywali i nie pozwalali skupić się na tym uczuciu, które mi towarzyszyło. Było to na pewno takie mrowienie w oczach i bardzo duży światłowstręt. Szybko usnąłem, obudziłem się już rano tak naprawdę z lekko przymglonym widokiem. Z dnia na dzień było coraz lepiej, uczucie dyskomfortu było coraz mniejsze. Tak naprawdę po kilku dniach widziałem już całkiem dobrze, mogłem prowadzić samochód, mogłem wrócić do pracy, niczego nie żałuję, nie miałem z tym żadnych komplikacji. Klinika przede wszystkim jest w świetnej lokalizacji, bo jest w Krzywym Domku w Sopocie, więc nie dość, że miejsce jest dosyć prestiżowe, to jeszcze dojazd jest z każdego miejsca bardzo fajny. Sama klinika jest urządzona w taki sympatyczny, minimalistyczny sposób i po prostu komfortowo się w niej przebywa, nawet jeśli towarzyszy ci bardzo duży stres. Obsługa to jest naprawdę top, wszyscy troszczą się o ciebie, żebyś był zaopiekowany, wszyscy pytają, jak się czujesz, doradzają ci, więc o to nie trzeba się przejmować. Poleciłem już wizytę w Blikpolu kilku moim znajomym i albo już są po, albo właśnie w trakcie korekty wzroku i myślę, że tak samo jak ja będą wspominać ten czas spędzony tutaj bardzo dobrze. W dalszym ciągu wraca mi się tutaj dobrze na wizyty kontrolne, bo panie są mega sympatyczne, fajnie z nimi jeszcze zamienić parę słów.